Tym razem coś nietypowego, narzędzia do zadań specjalnych, czyli wagi hakowe. Mamy tutaj trzy różne modele, od precyzyjnego ważenia lekkich ładunków, przez wagę ciężką, aż po giganta, który uniesie dwie tony. Na pierwszy ogień idzie waga hakowa z pomiarem do trzystu kilogramów z dokładnością do dwóch setnych kilograma dla ładunków do pięćdziesięciu kilogramów. Masz wtedy pewność, że nawet najmniejsze różnice będą wychwycone. Mamy tutaj jednostki pomiarowe takie jak kilogramy, funty i newtony. Duży podświetlany ekran L C D, który nawet w ciemnym magazynie pokazuje dokładne wyniki. Funkcja tary. Idealna, kiedy ważysz ładunek w pojemniku. Jednym kliknięciem odejmujesz wagę opakowania. Teraz przechodzimy na wyższy poziom. Waga hakowa do tysiąca kilogramów poradzi sobie z cięższymi ładunkami, ale wciąż zachowuje świetną precyzję. Zakres pomiaru to od zera do tysiąca kilogramów z dokładnością klasy trzeciej. Ważysz paletę cegieł? Żaden problem. Czas stabilizacji to od trzech do siedmiu sekund. To oznacza, że wynik dostajesz szybko, bez zbędnego czekania. Wyposażona we wskaźnik przeciążenia. Waga ostrzega, zanim zbliżysz się do limitu. Wyświetlacz L C D, czyli duże, jasne cyfry widoczne z daleka. Na koniec prawdziwa bestia, czyli waga do dwóch ton z pilotem. To już liga przemysłowa. Zakres pomiaru od zera do dwóch tysięcy kilogramów z dokładnością do pół kilograma. Perfekcyjna do dużych ładunków, gdzie każdy kilogram ma znaczenie. Dzięki pilotowi zdalnego sterowania możesz obsługiwać wagę z odległości, co jest mega wygodne, zwłaszcza w trudnych warunkach. Bardzo wytrzymała. Maksymalne bezpieczne obciążenie to sto pięćdziesiąt procent zakresu, a próg uszkodzenia to aż dwieście procent. Możesz być spokojny o trwałość. O ile dwa poprzednie modele zasilane są bateriami, tak ten posiada zasilanie akumulatorowe. Bateria wytrzyma długie godziny, a wskaźnik niskiego poziomu baterii przypomni Ci o ładowaniu. Każda z tych wag jest świetna w swojej kategorii. trzystukilogramowa jest precyzyjna, kompaktowa i idealna dla lżejszych ładunków. tysiąc kilogramów to uniwersalny sprzęt dla magazynierów, transportu i budowy. Natomiast waga dwutonowa z pilotem to gigant, który sprawdzi się przy naprawdę dużych obciążeniach i trudnych sytuacjach. Tak więc wybór zależy od Twoich potrzeb. To tyle na dziś. Dajcie znać, która waga bardziej pasuje do Waszej pracy. Zostawcie suba, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku.